Ta.
W B W. Sztywny Kamil N T P zaczyna. Wasz, twój temat. To będzie baraż w wannie. Pozdrawiamy uszatą. czterdzieści pięć sekund.
Dobra, lecę teraz na spontana. Sztywny Kamil to jest kurwa FIFA Rafa. To jest FIFA Rafa, a w wannie na czego czeka Lala Rafa? Znaczy kurwa Rafa Lala. Się tu trochę wyjebałem, ale taka sprawa się czasem zdarza. Pozdrawiam Uszata, no i też pozdrawiam Młynarza. No i dobra, jestem Joker, a to jest Jaskier. Jestem Joker, Jakier. Jestem złodziejem i to jest dobra wena. Jakier, bo im kurwa skradam serca. Dobra, i wbijam teraz sobie tutaj ziomal. Wow, kurwa, zajebisty sześciopak.
Pięć.
Zajebisty, kurwa, sześciopak. Też taki mam, no kurwa, zobacz.
Przejście. Topienie marzanny. Temat dla Jaskiera.
Raz, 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 raz.
Łapy w górę! Łapy w górę!
Raz, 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 raz. Raz, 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 raz.
Wszyscy!
Raz, raz.
Pozdrawiamy uszatą, to właśnie ta laska, co się jebie swoim tatą. Kamil sztywny tak drze ryj, jaka wanna, ty jesteś moim wanna bi. Yo! Gadka radosna, topimy marzannę, bo się zaczęła wiosna, yo! Ty pierdolona szmato, ale swoją panną mam słoneczko, bo jest lato, yo! Z przechą lato jak jebany Grzegorz, yo!
Daję gar spontaną, ty jesteś tylko dla mnie kukłą jebaną. Yo, jadę sobie właśnie tutaj pedale, jakie topie nie ma żadnej, ja cię kurwo podpalę. Yo, jadę sobie właśnie dobrze do bitu. Raczej się palisz ze wstydu. Yo, jadę sobie właśnie kurwa dobrze w bit, topisz się kurwa ze wstydu, dlatego zakrywasz ryj.
Pięć.
Yo, jadę dziwię, z takim ryjem naprawdę się nie dziwię.
Koniec! Dawaj, grubas, kolejny beat. Teraz cztery razy po cztery wersy. Bez tematu. Zaczyna nasz sztywny koleżka Kamil N T P. This is Ten Crack Commanders, what? O kurwa, ale bicik.
Ej, dobra, daję teraz spontany. Zajebiście, topienie marzanny. No i tak, ja się palę, ja się palę, ale się kurwa zgaszę.
Jadę łaku, oblałeś się kurwa przed jaskrem ze strachu, yo! Prawilnie, jak ja to wiem, każdy dzień zaczyna z pieśnią H W D P!
Tak ci odpowiem. O kurwa, zrobiłem sobie wodogłowie.
I teraz wbijam sobie tutaj ziom, zdejmuję czapkę, bo nie chcę być jak on.
Yo, yo, yo. H W D P? Naprawdę, Kamil, masz grandę, to dziwne, bo twój stary jest pizdo policjantem, yo! Co za skończona pizda z tą kominiarą wygląda jak antyterrorysta!
Trzecie wejście, sztywny Kamil N T P.
Ej, dobra, wjeżdżam, no i tak cię rozwalę. Nie jestem antyterrorystą, antyjaskrem. Gdzie bit, kurwa? Wjeżdżam na kminach, nie wiedziałem, że można też tak drzeć ryja.
Yo, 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 yo. Antyjaskier? Jak daję te spontany, nienawiść do sztywnego, tak zostałem wychowany! Yo! Co w rodzinie to nie zginie, wydymałem cię w Poznaniu i wydymam cię w Szczecinie!
Ostatnie wejście, sztywny Kamil i ostatnie wejście Jaskier.
Elana lubi pogonie, tak mówił ziomek, a ja na mikrofonie się stąd pogonię. Lecę se na kminach, też umiem drzeć ryja, ale gadka kurwa jest zajebista!
Elana, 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 to ja już naprawdę wolę być kurwa z Poznania! Yo! Elana, Elana, wypierdalaj, ty dziwko jebana!
Zróbcie hałas dla chłopaków! Stańcie teraz twarzą do publiczności. Czy uważacie, że wygrał sztywny Kamil N T P? Czy uważacie, że wygrał Jaskier? Dobra, chyba wiemy. Teraz twarzą do jurorów. W B W. Wygrywa Jaskier! Ale zróbcie też hałas dla sztywnego Kamila N T P. Dał dzisiaj zajebistą bitwę.